Siemano, z tej strony WłOdAR, witam cię w kolejnym odcinku i dzisiaj taki odcineczek krótszy troszeczkę, bo niektórzy z was po prostu chcieli to zobaczyć i chodzi tutaj o to, jak robimy nuka. Tak jest, uwaga, no drugi raz w tym sezonie udało się spuścić atomóweczkę na mapę, no i co? Eee, moim zdaniem nie było to jakieś szałowe, mega kozacki meczyk, bo tam zrobiłem, nie wiem, może z pięć fragów. E, w ogóle jeszcze śmieszna sprawa, że lobby nam pomagało tego nuka zrobić, e, także ciekawa sprawa. E, no co, no ja po prostu wam puszczę ten gameplay, zobaczcie sobie, wrzucę wam też loadout, który używałem, e, może będziecie chcieli sobie przetestować. Mm, no i co, nie mam chyba nic więcej do dodania, e, jak tylko życzyć wam miłego oglądania.
Ja sobie na pewno poradzę, na luzie.
Nie mogę wejść, no co jest? Drążka mi się złapał, czujesz to? Zamiast wejść do tej...
<laughs> Pociągać się chciał, no.
Dobra. Robimy to.
Klepcie tam pieniądze, nie? Będzie, będzie hajs potrzebny.
O, patrz, Hayati napisał, że pomoże nam.
Co? Czemu ja?
A nie wiem.
O, teksturki mi się bagują powoli.
Może, żeby nawalić, e, żeby może nam nawalić, komuś może pomoże.
No na razie te skrytki nie oddają u mnie.
Jak to się używa?
Jest jakiś Polak czy co?
Typa mam na sobie.
Weź. Nie masz.
Dobra, jakiś rzut to chyba.
Dobra, e, tego licznika, tego licznika nikt nie widzi poza wami, nie?
E, ale Helka Włodi. Helka, Helka. Włodi, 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 Włodi.
Kurde, ale wiesz co, chciałem jakieś kewy znaleźć jeszcze.
Ja mam licznik. Trzymaj, trzymaj, trzymaj keble, idź po Helkę.
Cokolwiek, żeby mieć, przelutować chciałem, nie?
Weź mnie tutaj zgarnij i, i trzeba to wywieźć w pizdu.
Jerzyk, nikt nie widzi tego czuj, e, licznika poza wami.
Nie, oni nie widzą. Tak, dopiero pierwiastek widzą, jak podniosę za chwilę.
Okej.
Gdzie tu jest u góry jeszcze? Bo na dole zebrałem wszystkie.
Musisz mnie podrzucić. A, dobra, drabinki nie.
Ty, Michał, gdzie tu są u góry skrytki jeszcze?
E, u góry pod antenami dwoma.
A to chyba nie zdążysz.
Gdzie, gdzie, gdzie mam jechać? A, to już masz ten beryl, tak?
Nie, właśnie kurde nie mam, bo tu gdzieś jest, a go nie ma.
Nie. Ja nie mogę w ogóle użyć tego licznika. O.
A na ile on musi być?
dziewięć i pół.
dziewięć i pół. To na pewno tutaj, po tej stronie masz?
No tu mam osiem, kurde. osiem, dziewięć, tu mam. Tu mam wyłączony, kurwa. Ej, no pobugowało mi się. Boże.
O, mam, mam, tu jest.
Widzę łupy.
No to ja koło tego stałem tutaj z zewnątrz.
Dobra. Wystarczy hajsu, czy jeszcze?
pięćdziesiąt pięć.
Wystarczy hajsu. Mamy na styk.
No ale dostał.
Dobra, jeszcze tutaj dwie skrytki będę miał.
Gdzie ta helka jest? A, na dachu.
Uważajcie na siebie. Pojemnik zlokalizowany. Zabezpieczcie materiały atomowe, które znajdują się w środku.
Mam ten save robić?
Puszczam wam bezpa jednego.
Ja mam cię, gdzie mam cię zawieźć?
Tak, rób save, rób save. Dawaj, leć. Ja już patrzę, leć na razie.
Gdzie? Dobra.
Szybko tankuję i do was lecę.
Tu mnie wyrzuć.
O kurde, daleko trochę. Ale nikt nie strzela jak na razie, więc git.
Jeszcze skryteczka. O, flarę mam elegancko. Dobra, let's go.
I ty jesteś tam L T V-kiem, tak?
Tak.
To weź nie przyjedź, on się też przyda.
No nie jest w sklepie.
E, dobra, ja lecę do Hałka już na ten safe.
Dobra, i co ja mam robić?
Zgarnąć mnie.
Uśmiechać się.
Co mam robić?
Nie zgarnuj tutaj.
Uśmiechaj się.
Aha, dobra, bo ty zostawiasz ten beryl. Okej, okej.
Dobra. Dałyby się bronie jakieś, kurde, sensowne.
Lecimy na dropa. Lecimy na dropa.
Okay. Spadnie zaraz. O kurde.
Co ty? Pijany, kurde, to nie do helki.
Zaczepiło mnie.
Daj sobie maskę.
Czekaj, naprawię tą helkę może, co?
Ej, poczekaj, teraz e, nie działają pojazdy, tak?
Tak, nie działają. Uważajcie, żeby helki nie deaktywować tym.
Ale no ja... Aha, dobra.
Bo jak podejdziecie raz, to już jest G G po prostu, nie? Zabijesz cię.
Ale gdzie?
To ja muszę na pieszo biegać z tym pierwiastkiem, czy co?
Tak.
Okej.
Masz ten pierwiastek, tak? Dobra.
Okay.
Linką chyba możesz.
Potrzebuję amunicji średniego kalibru.
Masz Laudi na pierwiastku.
Auto jedzie, auto jedzie z drugiej strony, uważajcie.
Kurde, jak biją.
Dobra, bierz to i wychodzimy na brzeg. Lecimy do nich się przemieścić i jesteśmy już w dobrym miejscu.
Przed nami, uważaj, jak masz coś na blisko, to...
No właśnie średnio, ja stary mam gówniane bronie.
A to jest chyba ten gościu.
Na, na dropa bym poleciał, wiesz? Dawaj może tą helkę i na tego dropa polecimy.
Trafili mnie!
No nie wiem, czy to ten gość, bo do mnie strzela.
Pod linką warto... Powinniśmy pod linką zostawiać te pierwiastki generalnie.
Of course, man.
Oni są pod nami, tu jest team, ale nie wiem, czy oni, kurde, chcą
Ale oni, oni się
Mam bezpa.
nas zabić.
pytają, czy nam pomóc.
Lecimy do was, lecimy, wytrzymajcie. A już Helka was bije, tak?
Helka do mnie wali.
What? What? No, no, no. We need drop. Load up. Ej, chodź, Jerzyk, na tego dropa polecimy, co?
Ej, co ty? U was typy jakieś są?
No wiem, oni, oni pomagają.
Tak, ale oni strzelają w helkę, oni nam pomagają.
Co ty gadasz? Ale jaja. Ale jaja. Pierwszy raz coś takiego widzę.
Nice, thank you guys.
<laughs>
<laughs>
Patrzcie, marki, marki, marki.
Ej, ja muszę po tego dropa polecieć, bo... O nie.
Ja też.
Ja najpierw dropa, dopiero potem mogę nosić to.
Śmigłowiec zestrzelony. Zabezpieczcie materiały atomowe, które transportował.
Bo tego nam nikt nie podniesie chyba, nie?
Ej, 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 ej.
Wszystkie komponenty wybuchowe zabezpieczone.
Kurde.
Z drugiej strony bił.
Czekajcie na urządzenie do detonacji.
Ale jaja. Ej, ja spieprzam stąd, ja spieprzam stąd linką. Gdzie lecimy?
O w mordę.
No zaraz się to dowiemy, trzeba zebrać ten element, tak?
No ja już zebrałem. A, y...
No to to czekamy teraz na bombę. I na bombę lecimy.
Oczekiwanie na zrzut bomby jest zero zero.
Tam nie ma nikogo przy tym tym? Przy tym e, berylu?
jest, jest, przy pierwiastku są chłopy. Przy pierwiastku są chłopy.
A to może ci co pomagają? Czy nie?
Nie.
Nie wiem, ja zabiłem jednego, bił mnie.
E, L T V-ka trzeba ogarnąć. Tego tutaj chyba.
Ej, mi cały czas to niszczy H P, nie?
No tak, bo to, to niszczy.
Wiem, wiem, dobra. Na pierwiastku ktoś jest.
A ten L T V gdzie on jest?
My tą helkę jeszcze mamy. Dawaj, dawaj helką zgarniemy.
Musimy ich zrobić.
E, pierwiastek zgarniemy.
A ta helka nie wiem, czy ona działa, bo była zepsuta wcześniej.
Ej, słuchajcie, ja jestem obok już pierwiastka.
To ja... Co robimy?
A nie L T V-kiem mieliśmy ją zgarnąć?
Tam
I bomby jeszcze nie ma, nie?
Nie, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj, bo tutaj do tych typów, bo...
Uwaga, wrogi żołnierz!
Kurwa, nie wiem do kogo strzelać, a do kogo nie.
No, trochę to jest mylące.
Dobra.
Chodź, młody, jesteś ze mną?
No, za tobą.
Dawaj.
Kurde, no do mnie strzelają ci, którzy mieli nam pomagać.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Chodź, siadaj.
On, wiesz, ale on nie wiedział, on nie wiedział, że ma tobie pomóc.
Boże, no to jestem ja. No Jezu, kochany, no.
Ja potrzebuję, potrzebujemy bezpa. Ma ktoś bezpa?
Nie mam.
Twój kompan trafił do gułagu.
Cholera jasna.
Ja mam dużo kasy, mogę kupić, nie?
Młody, ja cię wyrzucam na sklepie, bierz szybko bezpa i od razu go możesz spalić.
Wróci do walki. Wsadźcie komponenty do pojemnika i uzbrójcie ładunek.
Co mam robić? Pod tą bombę podlecieć, czy co?
Wrzucić do bomby pierwiastek, tak.
A jest bomba już? O, jest.
Ty miałeś dalej jeden, tak? Nosisz.
Ta, ta, ta.
Rzuć do bomby.
Idę, idę.
Zobacz tylko, czy, czy ktoś tam jest. My ci przypalimy bezpa.
No dawaj, dawaj. Mam bezpa już.
Patrz, patrz.
Ty chyba nie możesz, czy możesz z e, helki?
O, a odpalać teraz już?
Tak.
Sojusznik może już wrócić na front.
Nie mogę, nie mogę.
O, widzisz.
Są typy.
Weź tutaj, e, tutaj przepal.
Dobra, e, panowie, ja to mam gdzieś, e, biję każdego, kogo się da, bo...
Kurwa.
No co, a idziemy po te... te?
Tu są typy.
Mieliśmy L T, L T V-kiem chyba.
Pierwiastki trzeba zgarnąć. No ale masz L T V-ka, nie masz. Dawaj helką podleć.
Nie mam L T V-ka, coś się stało.
Helką podleć. Wyżej, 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 wyżej.
O, i zabrali moje rzeczy.
A nie niżej?
Ja zbiorę, ty mnie zgarniesz.
Zbliża się chmura gazu.
Wyżej.
Nowa bezpieczna strefa namierzona.
No dobra. Piso.
E, słuchajcie, biorę to.
Ale dwa zbierzesz, czy nie?
To, co niszczy H P.
Tak.
Uwaga, B S P opuszcza teren bazy.
Punek wziął jeden już.
Ale...
Dobra,
Dobra,
To, co niszczy H P, ja
dawajcie razem, dawajcie
dobra, dobra.
wziąłem.
razem.
No nie, ja tego nie mogę, ja nie mam kewów, ja nie mam kewów.
Chodź, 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 chodź.
Ja zginę.
Chodź, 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 chodź. Do góry, do góry, do góry ciągnij.
Dobra. Jedź, leć, leć, leć.
Do góry, do góry, do góry ciągnij.
Tylko że ja ginę.
Dobrze, nie zginiesz, Punek, kuźwa. To nie giniesz od razu. Nawet jak zginiesz, to przy bombie zostaw po prostu, my cię kupimy.
Tam na, na bombie zginiesz, no właśnie.
Typy są na czerwonym.
Bomba już blisko.
Ja mam smoki, mogę jednego smoka.
Już na, na bombie widzę typa.
Ta, biegają.
Ja tutaj skaczę?
E, dobra, ja muszę mieć... Ja rzucam sklep, ja, ja potrzebuję zrobić zrzut.
Leży na czerwonym na dachu.
Rzucaj Punek tutaj do, do środka.
Mogę już ten pierwiastek?
Tak, rzucaj do bomby.
Dobra, smoły na mnie.
Typ na czerwonym.
Ale to chyba ziomek, to chyba ziomek. Are you friendly?
Ja plantuję, to rzućcie mi smołę, to rzućcie mi smołę tutaj, ta bomba.
Sorry, bro.
No halo, smoła!
Kurde, ja daleko jestem.
Kurwa.
Już, już, już.
Rzucam, rzucam, rzucam.
Dobra, dobra, jest.
Członkowie oddziału są w bezpiecznej strefie.
Dwie minuty, dwie minuty, trzymamy.
Ładunek uzbrojony. Zabezpieczajcie go do czasu przybycia eksfiltracji.
Snajper tutaj, na górze tutaj snajper jest, na tym budynku.
Cała, cała trójka.
Zbliża się sojuszniczy
Nie jadą przypadkiem?
Jest na bombie. Ej!
uzbrojenia.
Kurde!
Po kewach.
Na mnie coś.
Nie na mnie, tylko pingujcie przeciwników.
No ale oddałem na bok.
Smoki dawajcie, cały czas smoki tutaj dawajcie, jak możecie. Ja tu stoję i mam termo, nie?
Dobra, to ty walisz z tym termo.
Tylko nie mam już smoku.
Mam, mam.
Tam na zrzucie u mnie był jeden chłop, pamiętajcie.
Jest, jest.
Snajperzy tutaj.
Ej, coś idzie? Jest!
Cała trójka u mnie.
Gdzieś był, gdzieś był.
No cheater, I have thermo. Thermovision. Nope.
Dobra, niech myślą, że jesteśmy cheaterami, to lepiej dla nas.
Okej, okej, okej. I, I don't shoot, I don't shoot.
A, walą ze zrzutu, walą ze zrzutu.
Masz smoki.
Broi! Dobra, leży.
Czemu nie dało, że kurde ktoś rozbraja? Tam gościu leżał.
No.
Nie podoba mi się to.
Dobra, ja tu cały czas stoję. Zero, killera jest. Mamy to.
Dobra, it's all? Mamy.
O, <laughs> ja się nie przykleił Semtex. Mamy to!
Przy bombie jest typ, przy bombie jest typ.
Kurde, mamy to!
Spoko, spoko, mamy.
Pierwsza próba zrobiona! A jak? G G, guys.
Good job, cheater!
<laughs> Cheater!
Mamy. Chłopy się cieszą, że zrobiliśmy nuka.
<laughs>
Thank guys for helping.
Ah. Dobrze, pierwsza próba, mordy. Jeszcze mamy trzy próby dzisiaj.
Dobrze.
Zrobimy. Zrobimy kolejne.
Od cheaterów nas wyzywają przyjemnie.
<laughs> Oh. No, mordeczki, muszą lajki tutaj się pojawić, no.
Mamy.
Muszą helki, yy, nie helki, lajki.
I co? I jeszcze mamy trzy próby dzisiaj nuka.